Przygotowanie wyśmienitej kawy zaczyna się od zmielenia ziaren. Dlatego w Philips stale doskonalimy technologię w tym zakresie. Nasze młynki zamocowane w solidnym systemie blokującym umożliwiają bardzo drobne mielenie ziaren. Młynki wykonane są w 100% z ceramiki, dzięki czemu są niezwykle twarde i dokładne, pozwalając cieszyć się z co najmniej 20 tysięcy filiżanek świeżej, aromatycznej kawy. Ze względu na wyjątkowe właściwości ceramika wykorzystywana jest w wielu gałęziach przemysłu. Na przykład w turbinach silników odrzutowych, hamulcach tarczowych, kamizelkach kuloodpornych czy nożach ceramicznych. Ceramika jest znacznie twardsza od metalu. Dlatego nasze młynki umożliwiają przygotowanie co najmniej 20 tysięcy filiżanek świeżej kawy. O ile twardsza jest ceramika? Zobaczcie sami różnicę w stopniu twardości materiałów. Pomiar twardości przeprowadza się, używając diamentowego wgłębnika, który tworzy zagłębienie w testowanym materiale, oddziaływując na niego z siłą równą obciążeniu 20 kg. Test trwa 10 sekund. Powstały odcisk zostaje automatycznie zmierzony, a jego wartość przełożona na jednostkę twardości. Im wyższa wartość, tym twardszy materiał. A teraz taki sam test na próbce metalu. Dla porównania, najtwardszym naturalnym materiałem jest diament i osiąga on 10 tysięcy punktów w skali Vickersa. Twardość ceramiki to 1281, a metalu niecałe 707. Ceramika jest więc o wiele twardsza niż metal. Dlatego nasze młynki umożliwiają przygotowanie co najmniej 20 tysięcy filiżanek świeżej kawy. Zawsze jest sposób, aby uczynić życie lepszym. Innovation anew. Philips.